Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Remontowych Rewolucji. A już dzisiaj zobaczysz, jak murujemy ściany z cegły oraz usłyszysz, dowiesz się, w jaki sposób negocjuję zakup kamienicy, do czego to jest podobne i na co musisz zwrócić szczególną uwagę. Często mnie pytacie, jak wygląda zakup kamienicy, jak wygląda transakcja wielomilionowa nieruchomości, która ma 1000 metrów, ponad 1000 metrów, kilkaset metrów. Jak wyglądają negocjacje? Już spieszę z odpowiedzią. Dla mnie osobiście jest to transakcja zbliżona do transakcji na rynku nieruchomości komercyjnych. Zaczynam rozmowę z klientem, gdzie chcę podjąć temat zakupu tej nieruchomości od wystosowania listu intencyjnego. W liście intencyjnym zawieram informację, że wyrażam zainteresowanie nabyciem tej nieruchomości i chciałbym otworzyć proces negocjacyjny. Dzięki takiemu zabiegowi formalnościowemu pokazujemy też, że jesteśmy poważnym graczem na rynku i że podchodzimy poważnie do rozmowy z kontrahentem na temat zakupu, a przez niego zbycia tej nieruchomości. Następstwem listu intencyjnego jest oferta handlowa, natomiast zanim przejdziemy do ustalania warunków transakcji, to warto, abyśmy zebrali informacje, które są niezbędne do oszacowania, za ile chcemy kupić tą nieruchomość. A tymi informacjami przy zakupie kamienicy są chociażby rzuty, inwentaryzacja, opinia konstruktora budynku. No i jeśli właściciel tego nie ma, no to musimy ustalić, kto za to zapłaci. I w liście intencyjnym często sygnalizuję, że potrzebne będzie przeprowadzenie inwentaryzacji budynku, bo śmiem twierdzić, że ten budynek nie ma jednak 1200 metrów kwadratowych, tylko bliżej 1000 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, a właściciel często nie wie, ile dokładnie ma metrów jego nieruchomość. I Twoim zadaniem jest pokazanie mu, że przedmiotem rozmów, przedmiotem negocjacji jest właśnie to 1000 metrów, bo taka jest powierzchnia jego nieruchomości. Zatem będzie to niezbędny element do negocjacji, abyś na przykład wyliczył cenę za metr od poprawnej ilości metrów, a nie od tej, którą podał Ci sprzedający lub pośrednik na rynku. A więc list intencyjny to jest taki pierwszy element formalny, który otwiera pole do negocjacji. Później mamy ofertę handlową, którą też za każdym razem Składam w formie pisemnej po to, aby był ślad po tym, na jakim etapie jesteśmy, po to, aby się po prostu nie pogubić też. Jeżeli jesteśmy przy stole negocjacyjnym, to cena nie jest często najważniejszym elementem, który jest do ustalenia. Ona jest bardzo ważna, ale poza ustaleniem warunków finansowych są do ustalenia jeszcze terminy, czyli kiedy podpiszemy umowę przedwstępną, kiedy podpiszemy umowę sprzedaży. Jaka będzie wpłata przy umowie przedwstępnej, jaka będzie wpłata przy umowie sprzedaży. Ważne są też deadline'y w ofercie handlowej, która jest następstwem listu intencyjnego. Przekazuję, w jakim czasie chcę, abyśmy zamknęli negocjacje, po to, aby nie rozwlekać tego w nieskończoność. Przy nieruchomościach komercyjnych jest coś takiego też jak wyłączność na negocjacje, czyli ustalacie sobie 30 dni i tylko wy wówczas jesteście kontrahentem, który negocjuje tą nieruchomość. Jeżeli mowa o pozostałych warunkach, to przy ustalaniu warunków transakcji zakupu kamienicy są też potencjalne roszczenia, na przykład lokatorów, którzy byli w tym mieszkaniu, potencjalne przyszłe roszczenia, które mogą się pojawić. Pamiętaj, że masz do wyboru albo podpisanie umowy przedwstępnej w formie zwykłej pisemnej, którą możesz w własnym zakresie napisać, lub możesz iść do notariusza. Ja robię i tak, i tak. Jedna i druga forma jest możliwa, to Ty wybierasz, którą, czy idziesz do notariusza i po pierwsze to płacisz za to, ale masz możliwość na przykład ujawnić w księdze wieczystej roszczenie w dziale trzecim Księgi Wieczystej o zawarcie umowy przyrzeczonej, co oznacza, że osoby, które będą chciały na przykład Ciebie podkupić, a miałem już takie sytuacje, no to będą już widziały, że jest zawarta umowa przedwstępna. Wrócę jeszcze na chwilę do wyznaczania deadline'ów podczas negocjacji, tak aby nie przeciągać tego w nieskończoność. Ten budynek, w którym teraz się znajdujemy, negocjowałem już 8 lat temu, 8 lat przed datą zakupu tej nieruchomości. Jest to mój rekord. Natomiast w międzyczasie zmienili się właściciele, nieruchomość była zadłużona, zatem negocjacje w kamienicy potrafią trwać długo. Najdłużej to 8 lat, a najkrócej kupiłem kamienicę w ciągu 2 tygodni, natomiast podjąłem tę decyzję tylko dzięki temu, że wcześniej miałem na warsztacie ten adres i już wiedziałem, ile tam jest metrów, z czym się wiąże zakup tej kamienicy. Zatem te terminy są ważne również pod kątem ustalenia, w jakim czasie chcesz negocjować tą nieruchomość. Ok, no to co? Idziemy na budowę, zobaczyć, co się dzieje.
Przy takich transakcjach ważną rolę pełni radca prawny, czyli ktoś, kto z perspektywy spojrzy na kontrakt i warunki. A co o budowach do powiedzenia ma rodowity górnik? Pan Adam od 30 lat mieszka w Toruniu i z powodu braku kopalni w Grodzie Kopernika zmienił nieco profesję. Dziś zajmuje się budową domów, bo jest murarzem. Perspektywa takiego fachowca jest bardzo ważna i potrzebna w tej branży. Doświadczenie w zawodzie i wysokie kwalifikacje to coś, o czym zawsze warto posłuchać.
Jesteśmy z panem Adamem, który właśnie nam stawia ścianę z cegły. A to dlatego, że pomieszczenie, w którym teraz się znajdujemy, możliwe, że będzie miało taki charakter bardziej zabawowy, co oznacza, że chcemy to pomieszczenie odizolować i faktycznie, i akustycznie. Panie Adamie, jak idzie murowanie tej ściany z cegły?
No, jeżeli bym nie miał pojęcia o tym, to dla mnie byłoby to może uciążliwe. Ale mam jako taką wprawę, robię przy tym jakiś czas, to wie pan, to dla mnie to nie ma żadnego problemu, aby postawić taką ścianę.
No właśnie. No właśnie, a jakie doświadczenie jest potrzebne, żeby murować?
Proszę pana, no można powiedzieć, nie każdy, nawet po szkole zawodowej, może niekoniecznie być do tego wprawiony. To po prostu kwestia zamiłowania i po prostu obserwacji i można tak powiedzieć wyobraźni.
Mhm.
No bo trzeba mieć wyobraźnię, a przede wszystkim podstawowe zasady wiązania i takich zasad budowlanych trzeba znać, nie? No bo bez tego to się daleko nie ujedzie, nie?
Mhm, okej. Szkoła szkołą, ale praktyka pewnie.
Ale praktyka jest, ja znałem wielu ludzi młodych, którzy po prostu po szkole zawodowej nie umiał dobrze kelni w ręku trzymać.
Mhm.
No i dopiero się uczył, no można powiedzieć, z biegiem tam dochodził do doświadczenia, ktoś mu tam trochę doradzał i tak dalej, nie? Ale no to można powiedzieć, no wiadomo, nikt od razu nie jest fenomenem, nie?
Mhm.
Każdy się uczy na czymś, od starszych ludzi musi brać doświadczenie i wtedy, jeżeli będzie dobrym obserwatorem, będzie się przykładał do tej pracy, to szybko pojmie, o co chodzi, nie?
Mhm.
Chyba że zlekceważy ten zawód, czy tam akurat tą kwestię murowania, no to choćby nie wiem jak się starał, to nie będzie murarzem, nie?
Mhm.
To tak samo jakby pan próbował z mechanika zrobić muzyka, który nie będzie miał pojęcia o muzyce. To jest podobna sytuacja na przykład w budownictwie.
No tak.
No w każdym zawodzie po prostu trzeba mieć wyobraźnię i trochę myślenia, nie?
No tak.
Żeby po prostu coś robić.
Jak są chęci, to wszystkiego można się nauczyć.
Tak, bo ja panu powiem jedno. Ktoś kupuje materiał, i nie będzie stał przecież nad murarzem każdym, na przykład w brygadzie, i mu co parę minut pokazywał, gdzie co ma być, nie?
Tak, tak.
Bo ma po prostu tą świadomość, że skoro się podjął jako pracy murarskich, no to chyba ma jakieś doświadczenie, nie?
Tak, tak.
No i ten człowiek liczy, że on to wykona prawidłowo, nie?
Tak.
Według wymiarów, według poziomów, tam pionów i tak dalej, nie?
Zgadza się.
Według zasad budowlanych.
Tak. Jak jesteśmy przy materiale, my mamy akurat tutaj cegłę z odzysku, można powiedzieć, bo to jest rozbiórkowa cegła.
Tak.
Oczyszczaliście ją, tak?
Tak.
I ona ma normalne właściwości takie, że mur będzie stał stabilnie, bezpiecznie i prosto?
Proszę pana, ja panu powiem inaczej. Ta cegła jest pełna w zasadzie i bo jeżeli to byłaby dziurawka i byłaby zaczęta oczyszczaniem, nie? To w większości mogłaby się tam gdzieś ukruszyć, coś tam nadpęknąć i ta cegła mogłaby nie mieć już tej wartości, nie? Ale tutaj widzimy, bo jeżeli zaraz, gdybyśmy młotkiem puknęli, to pęknięcie byłoby widać na każdym puknięciu, nie? To ta cegła jedynie można by powiedzieć, można jak dobrze pęknie, to na pół podzielić gdzieś, nie? Ale jeżeli już jest po całości pęknięta, to raczej nie wstawiamy ją w mur, nie?
Dobrze.
Bo to mija się z celem.
Dobrze. A zapytam jeszcze, jakich zasad trzeba się trzymać, murując z cegły? Bo to jest co innego murować z pustaka, z porotermu, a co innego murować z cegły.
Ja panu powiem, przede wszystkim ważna jest taka charakterystyka wiązań. Nie można cegłę na cegłę kłaść i nie byłoby danego wiązania, nie? No to musimy sobie uświadomić jedną rzecz.
Czym jest to wiązanie, jakby pan powiedział naszym widzom?
To znaczy musi być na przemian.
Czyli tak i tak.
Tak, nie może być, żeby dwie cegły tak były stawiane, o jedna na drugą, jak klocki i to nie będzie trzymało po prostu, nie będzie miało, nie sprawiało takiej wartości wytrzymałości.
Tak.
No to na tym rzecz polega, że te wiązania muszą...
Trochę to tak przypomina układanie z klocków.
Tak, tak, przypomina. No ale trzeba troszkę, no można powiedzieć, mieć wyobraźnię, no i przede wszystkim, no znać troszeczkę te zasady budowlane. Nie?
Zastosował pan też zbrojenie. W jakim celu?
Usztywnienia tego muru i wzmocnienia, aby ten mur nie był ruchomy, jak to się mówi, nie? Pomimo to, że on trzyma, ale w niektórych punktach, gdzieś tak na narożnikach, co jest przyklejany do następnej ściany, bo nie jest wiązany, to musi być to wzmocnienie mimo woli. No żeby to usztywnić tą ścianę, nie? No bo ona może tutaj gdzieś odpęknąć, nie? Poluźnić się i tak dalej, nie? To po to się wstawia takie na przykład zbrojenie.
Okej.
To jest kwestia tego właśnie zasady, żeby to wzmocnić i ta ściana ma być stabilna.
Okej.
Na tym to polega.
Dobrze, to ile czasu zajmie postawienie tej? Tutaj mamy bodajże 12 metrów muru i wysokość tutaj pewnie jest standardowa.
Tak, proszę pana, ja panu powiem jedno. Z cegły to z pewnością dużo czasu wolniej wychodzi, bo wiadomo, postawi pan trzy pustaki do góry, to już jest jakaś wysokość, nie? Ale tych cegieł na jeden pustak wychodzi trzy.
Tak.
To ile tych cegiełek pan musi poukładać, nie?
No tak, tak.
W zasadzie. Bo to by pan postawił taki pustak jeden, drugi, trzeci i już pan ma tu, nie?
Już mamy ścianę.
Tak. A tutaj tych cegieł ja muszę postawić, bo cegła ma 6 cm, no to policz pan sobie, to na trzy pustaki to będzie 3, 6, 9 cegieł, 9 warstw.
Tak.
A po długości danego muru dłuższe, no to czasowo to o wiele dłużej schodzi, nie?
No tak. To ile pan szacuje? Ile to zajmie?
Proszę pana, ja nie chcę panu bajek wciskać, bo to by pan może nawet w to nie uwierzył. Ja sam trudno mi określić, jak długo mi to zejdzie. No ale będę starał się jakoś to wykonywać, nie siedzieć, tylko wykonywać tą pracę, chociaż może na spokojnie, ale systematycznie po prostu, nie?
Mhm. Także
Trudno mi w tym momencie określić czasowo, nie?
już szef to już określił ogólnie.
Ogólnie.
W umowie mamy wpisany termin, <laughs> także.
Tak. No, ale szef może se określać, bo on tego nie muruje, nie? Przykładowo. Ja staram się, <laughs> tak, ale ja wiem.
Ale później odpowiada za to, także.
I jemu tu liczy się termin, metry i tak dalej. Ja jego podejście rozumiem, bo w końcu on chce na tym zarobić, nie? No i przede wszystkim dotrzymać terminu, żeby może jakaś kara ktoś mu nie naliczył i tak dalej, i tak dalej, nie?
Tak jest. Zgadza się. Zgadza się. Na przykład inwestor, taki jak ja.
Inwestor, tak, no. No i właśnie o to chodzi. No pan też by chciał, żeby to jakoś stabilnie ta praca szła, coś się posuwało i żeby pan widział, że się coś dzieje po prostu, a nie tylko przyjdzie pan i patrzy pan, o, pół dnia zeszło, a tu chłop dwa warstwy postawił.
No tak.
I se siedzi przy telefoniku. <laughs>
<laughs> Okej, panie Adamie, to nie zabieramy czasu, trzeba murować. Dzięki bardzo.
Dzięki, ja również miałem przyjemność panów poznać i miałem nawet życzenie porozmawiać uczciwie, nie, na ten temat.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A rzadko się takich ludzi spotyka.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę wybaczyć, dziękuję ja również.
Dziękuję bardzo.
Czasami o powodzeniu transakcji decydują detale. Kiedy jednak zbierzemy w całość wszystkie elementy układanki, otrzymamy spójną i zorganizowaną inwestycję. Warto dobierać odpowiednich ludzi do zespołu i pamiętać, że każdy musi sumiennie wykonywać powierzone mu zadania. Równie ważne jest słuchanie ludzi, którzy na swoim fachu znają się najlepiej i nieważne, czy jest to księgowy, doradca finansowy czy murarz. Ważna jest znajomość zagadnienia i to, że będziemy mogli z takiej rozmowy wyciągnąć wartościowe wnioski. Tylko w taki sposób, przy odpowiedniej organizacji pracy i zespole, który nas nie zawiedzie, możemy być niemal pewni sukcesu.